W człowieku tkwi nieodparta potrzeba bycia akceptowanym. Za wszelką cenę musicie jednak zaufać tym cząstkom swojej osobowości, które wyróżniają was spośród innych i sprawiają, że jesteście niepowtarzalni. Nawet jeśli wyróżniająca was cecha jest dziwna czy nieakceptowana. W życiu nie chodzi o to, by przeczekać burzę. Chodzi o to, żeby nauczyć się tańczyć w deszczu. Jesteśmy, kim jesteśmy i mamy zaskakująco mało do powiedzenia w tej kwestii. Jeśli to zaakceptujesz, reszta pójdzie z górki. Akceptacja nieakceptowalnego jest najpotężniejszym źródłem uczucia czystej wdzięczności na tym świecie. Co jest najbardziej osobliwą rzeczą na świecie? Mężczyzna lub kobieta, mądry na tyle, że patrząc na świat akceptuje go, dobry czy zły, taki jakim jest. Trzeba przyjmować ten świat takim, jaki jest, bo innego nie mamy. Robi to, choć wbrew sobie, nawet ten, kto twierdzi, że się świata wypiera. Żeby być naprawdę szczęśliwą, musisz tego chcieć. Choćby życie ci się skomplikowało, musisz zaakceptować to, co się stało, porzucić ideały i nakreślić nową mapę prowadzącą do szczęścia. Ciesz się, że jesteś taki, jaki jesteś. Zamiast się nad sobą litować, zaakceptuj twe obecne okoliczności takimi, jakie one są, jako fundament, na którym można budować. To, w jaki sposób człowiek akceptuje swoje przeznaczenie i cierpienie, jakie ono z sobą niesie. To, w jaki sposób bierze na barki swój krzyż, może być dla niego, nawet w najtrudniejszych chwilach, wyjątkową okazją do pogłębienia sensu własnego życia. Może bowiem wbrew wszystkiemu zachować odwagę i bezinteresowność, albo walcząc zaciekle o przetrwanie, zapomnieć o swojej ludzkiej godności i zniżyć się do poziomu zwierzęcia. Człowiek może zatem wykorzystać szansę, jaką daje mu życie i wzrastać moralnie na przekór temu, co się z nim dzieje, ale może też ją odrzucić. Jego decyzja świadczy zaś o tym, czy jest godzien swojego cierpienia, czy nie. Doceniaj to, kim jesteś. Zachwycaj się tym, co odróżnia cię od innych. Opowiadaj swoją historię na swój własny sposób. Przyjmuj chętnie to, co stanowi o twoim wewnętrznym pięknie i tym zewnętrznym i wiedz, że jeśli ty będziesz to robić, nikt inny nie zdoła tego piękna przeoczyć. Rozkoszuj się odmiennością, dzięki której ty to właśnie ty i bądź z tego dumny.
Spokój umysłu jest akceptacją tego, co jest, bez żadnych warunków, bez własnego widzimisię, bez lubię, nie lubię, bez ładne, brzydkie, dobre, złe. Nie potrzebuję niczego, żeby już teraz mieć spokojny umysł. Życie jest dokonywaniem wyborów. Wybór nie dotyczy tego, czy chcesz czuć ból, czy nie. Dotyczy raczej tego, czy żyć życiem wartościowym i pełnym sensu, czy nie.